Wydawałoby się, że wyszukiwanie lokalne to jest taka prosta rzecz. No, mamy użytkownika, wiemy, gdzie on jest, mamy firmy jakieś, wiemy, gdzie te firmy są, ale tu, żeby naprawdę dobre wyniki wyszukiwania pokazać użytkownikowi, no to trzeba, trzeba by wiele więcej em, różnych rzeczy wziąć pod uwagę. Wszystko to od, od na przykład od wieku użytkownika, od zainteresowania po pogodę, e, czy są jakieś korki gdzieś, gdzie ten użytkownik mieszka, gdzie firma jest, czy łatwo tam dojechać. To wszystko wpływa na to, co użytkownik uzna za dobry wynik. Użytkownik mobilny w ciągu kilku godzin od razu podejmuje jakieś dalsze kroki. Chce zadzwonić, chce coś kupić, chce gdzieś pojechać, a w, na desktopowej wersji, no to tam to może potrwać i parę dni, tygodni nawet, zanim użytkownik coś tam dalej zrobi. To zaczyna być tak, że jak, jak firmy nie ma w, w mobilnym internecie, no to tak jakby ich nie było tam gdzieś na, na, na ulicy po prostu, no bo użytkownicy szukają, patrzą najbardziej teraz przez komórkę, zamiast tam pytać się kogoś na ulicy, więc to jest bardzo ważne, żeby być na mobilu.